Życie Daniela Martyniuka, syna króla disco polo Zenka Martyniuka, od lat budzi ogromne emocje. Media i internauci regularnie śledzą jego losy, a on sam dostarcza im tematów, które wywołują lawinę komentarzy. Tym razem zrobiło się głośno zarówno o nim, jak i o jego żonie, Faustynie. Mąż Faustyny Martyniuk wyjechał za chlebem do Hiszpanii, gdzie, jak sam pokazuje, zajmuje się ciężką fizyczną pracą. Na jednym z nagrań widzimy go na placu budowy, bez koszulki, z uśmiechem na twarzy i ubrudzoną pyłem twarzą. Widok Daniela mieszanego zaprawę w wiadrze, otoczonego drabinami i kablami, zaskoczył wielu obserwatorów. Czy to znak, że wreszcie postanowił wziąć się za siebie i wejść na nową drogę życia? Podczas gdy Daniel zmaga się z wyzwaniami pracy za granicą, Faustyna Martyniuk skupia się na roli mamy. W mediach społecznościowych chętnie pokazuje swojego synka, małego Floriana. Chłopiec ma dopiero trzy miesiące, ale już widać, że rośnie jak na drożdżach. Z gęstą czupryną i uśmiechem na twarzy przyciąga uwagę internautów. Wielu zauważa, że jest wykapanym tatą. Faustyna podkreśla, że choć samotne macierzyństwo to spore wyzwanie, znajduje też czas na relaks i radość z każdej chwili spędzonej z dzieckiem. Jej zdjęcia pełne ciepła i naturalności kontrastują z burzliwym życiem Daniela, które nieraz trafiało na nagłówki gazet. Warto przypomnieć, że w przeszłości syn Zenka Martyniuka wielokrotnie wzbudzał kontrowersje. Od publicznych oskarżeń wobec żony, przez publikowanie zdjęć z modelkami, aż po głośne wyznania o manipulacjach i próbach przymusowego leczenia. Dziś jednak obraz Daniela z łopatą i wiadrem w ręku
Sprawia, że część fanów zaczyna zadawać pytanie, czy to naprawdę nowy początek? Jedno jest pewne. Życie rodziny Martyniuków nie przestaje fascynować, a każdy nowy wątek trafia na nagłówki portali. Internauci z zapartym tchem śledzą, co wydarzy się dalej. A jeśli chcesz być na bieżąco z takimi historiami i poznawać kulisy życia gwiazd, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.